Witam serdecznie, zodiakalne koziorożce. Horoskop dla Was na październik. Wybieram trzy karty i to tak. Karta droga, karta wierność i karta wewnętrzna moc. Koziorożce, mogę powiedzieć, zebrały jedne z najpiękniejszych kart stali i październik manifestuje się Wam pójściem nową drogą. To także może być karta ślubna. Tutaj mogą być bardzo udane śluby i ten partner, partnerka, którą sobie wybierzecie na całe życie, okaże się tego wart, ponieważ karta wewnętrzna moc jest również, ona mówi o tym, że mamy wspaniałego partnera, partnerkę wspierającego nas we wszystkim. To także dobra wiadomość, jeśli chodzi o zmianę miejsca zamieszkania, o kupno nowej nieruchomości, nowego mieszkania, obojętnie czy to jest kupno za gotówkę, czy też na kredyt. Jednym słowem zakotwiczenie się w nowych energiach, gdzie będzie nasze przebiegało dalsze życie. Bardzo dobry, bardzo dobry wybór. Tu jest też poprawa. Może być tak, że małżeństwo długoletnie raptem się posady owego związku zatrzęsą i będzie mowa o jakimś rozstaniu. Ale tutaj jest naprawa wszystkiego, jak gdyby zbierzecie się, strzepiecie te złe energie z piórek i, powiedzie, i powiecie sobie, tak, będziemy dalej, naprawicie to, co było złe. Czyli no jednym słowem październik jest miesiącem dla koziorożców, powiedziałabym, spektakularnym. O, spektakularnym w dobre wiadomości. A tymczasem do zobaczenia w listopadzie. Dziękuję. O, nie mogę Was wyłączyć.